Ciesząc się słonecznym latem, warto jednak powoli pomyśleć o jesieni. Zazwyczaj jest to okres, w którym nasze włosy zaczynają wypadać. Nie dopuść do zbyt dużej utraty włosów i zacznij wzmacniać swoje cebulki włosów już teraz, wybierając zabieg mezoterapii igłowej owłosionej skóry głowy. Jest to prosta procedura polegająca na ostrzyknięciu skóry głowy w celu wzmocnienia cebulek włosowych oraz pobudzeniu nowych włosów do wzrostu. Ilość zabiegów uzależniona jest od skali problemu, z jakim pacjent zgłasza się do lekarza. W naszej klinice mezoterapię skóry głowy możesz wykonać preparatami X L Hair, doktor Cyj, a także wykonać zabieg Regeneris, który wykorzystuje osocze bogatopłytkowe. Już po drugim zabiegu pacjenci zauważają znaczne zmniejszenie wypadania oraz pojawienie się pierwszych baby hair. Po wykonaniu pełnej serii zabiegów wypadanie jest zahamowane, a także obserwujemy znaczne zagęszczenie, szybszy wzrost i wzmocnienie włosów. Zapraszamy na konsultacje oraz zabiegi do Klinik Elite.